Nie bój się żyć, nie bój się żyć, żyć. Nie bój się żyć, nie bój się żyć, nie bój się żyć, tylko żyć.
Refren razem!
In my head, in my head, zombie, zombie. Baby, jestem In my head, in my head, zombie, zombie.
Ekipa głośniej!
Bo to prawda.
Jeszcze głośniej! In my
In my head,
zombie, zombie.
O dziewczynie w czarnej
Dacie radę głośniej?
Zombie, zombie, której twarz jest tatuaża.
Amnezja mnie! I wy! Dobrze, słyszę. Mocniej. Amnezja mnie! Wy? O, dobrze, dobrze, jeszcze głośniej. Amnezja mnie! I wy! Dobrze. Amnezja mnie! Teraz się wydrzyjcie najgłośniej.
Amnezja mnie obezwładnia, nie pamiętam siebie. Amnezja mnie deprecjonuje, czuję wstyd przed sobą. Amnezja mnie paraliżuje, potęguje strach i lęk. Amnezja mnie izoluje.
Gotowi? To teraz się wydrzyjcie głośno!
Żyję jak w koszmarnym śnie. Amnezja mnie obezwładnia, nie pamiętam siebie. Amnezja mnie deprecjonuje, czuję wstyd przed sobą. Paraliżuje, potęguje strach i lęk.
Amnezja mnie
Izoluje, żyję jak w koszmarnym śnie.
Nie pamiętam, jak smakujesz mnie. Nie pamiętam, jak rozgrzewa blask. Nie pamiętam ciepła twoich rąk. Lecz krystaliczna twarz. Strach, lęk, wstyd otoczył moja głowa wypełniona noc, dzień, świt, każda z sieci jestem, zapomniałam się. Nie pamiętam, jak na imię masz. Przypominasz kogoś jak przez łez.
Gotowi?
Jednak dziś w głębi czuję, że żyję, że w realu chcę być, że tak potrzebuję smaku twych ust. Jak ty, jak ty.
Kochać nie pamiętam,
Marzeń nie pamiętam, pragnąć nie pamiętam, zaufać nie pamiętam, wierzyć nie pamiętam, nadziei nie pamiętam, pragnąć nie pamiętam, ja siebie zapomniałam. Amnezja mnie obezwładnia, nie pamiętam siebie. Amnezja mnie deprecjonuje, czuję wstyd przed sobą. Amnezja mnie paraliżuje, potęguje strach i lęk. Izoluje, żyję jak w koszmarnym śnie.
A przecież za oknem mam rzekę emocji.
Dziennie.
A przecież za oknem mam takich fajnych młodych ludzi jak tutaj. Działdowo, dzieciaki, jesteście super. Za każdym razem, kiedy do was przyjeżdżam, to jestem zadowolony. Teraz pokazujecie, że nigdy się nie myliłem, jeżeli chodzi o was. Brawa dla was. Kochać nie pamiętam!
Marzeń nie pamiętam, pragnąć nie pamiętam, ja ufać nie pamiętam, wierzyć nie pamiętam, nadziei nie pamiętam, pragnąć nie pamiętam, ja siebie zapomniałam. Amnezja mnie obezwładnia, nie pamiętam siebie.
Amnezja mnie
Deprecjonuje, czuję wstyd przed sobą.
Amnezja mnie
Potęguje strach i lęk.
Amnezja mnie
Izoluję, żyję jak w koszmarnym śnie. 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 Żyję jak w koszmarnym śnie.
Żyję jak w koszmarnym śnie. Mów. A chcecie dośpiewać? Eee, no to chodźcie, ale dośpiewacie. No nie, nie, nie wszyscy na... Poczekaj, słoneczko, wejdź sobie tamtędy. Ej, wlazła na scenę. <laughs> Brawo!
Amnezja mnie! Amnezja mnie! Amnezja mnie! Amnezja mnie!